Backboard. I czytam to. Ale się zrespił. Ale ten respawn, co to było? R L Exchange. Sklep, gdzie szybko i tanio dostaniesz kredyty i przedmioty do Rocket League. Niezależnie od platformy masz wiele metod płatności, w tym Bliki i PaySafeCard. Z kodem THUNI masz trzy procent zniżki na każde zamówienie. Link do strony w opisie. Cześć, z tej strony thuni. Dzisiaj lecimy z rankingowymi dwójkami. Obecnie mamy tu rangę Grand Champion jeden, Dywizja trzecia. No i tak jak pewnie zauważyliście, mam preset od widza, od Clixy. Jest to preset z naszego serwera Discord, kanał Presety Bakes. Teraz możecie sobie zobaczyć, jak tutaj to wszystko wygląda. Autko moim zdaniem naprawdę bardzo fajne, także zobaczmy, jak będzie się nim grało. Jeśli podobają Ci się moje filmy, zachęcam do zostawiania subskrypcji, bo dużo osób tego nie robi, a mi to naprawdę pomaga rozwijać kanał. Dzięki. Pewnie sporo osób będzie się zastanawiało w ogóle, dlaczego nie gram już Outlawem. I ja wam od razu też powiem, że ja jak najbardziej Outlawem pykam, natomiast sobie na odcinek wziąłem Octane'a ze względu po prostu na to, że o wiele fajniej wygląda moim zdaniem, więc to taka kwestia mocno kosmetyczna, za bardzo nie ma związku z grą. W sensie dalej Outlawem mi się fajnie gra i bardzo podobnie jest na Octane'ie, więc takiej dużej różnicy nie ma, czasami sobie też Octane'em zagram. Okej. Chciałbym też was zapytać dzisiaj odnośnie jakiejś serii, czy byście chcieli jakąś konkretną serię, żebym zrobił, bo właśnie tak się zastanawiam już od kilku dni, żeby coś takiego zrobić, więc też dawajcie znać, czy byście chcieli jakąś taką serię, co byście w ogóle chcieli zobaczyć, może nawet jak nie serię, to jakiś taki pojedynczy odcinek, to też śmiało piszcie w komentarzach. Ma kontrolę raczej, nie ma boosta. Dobra, ja w sumie to mu tak podałem jakby, <laughs> w sumie śmiesznie to wyszło. Zdemowałem go, on podał na mida, na środek oczywiście mi chodzi. No trochę niefartownie wyszło, teraz będzie miał szansę nawet strzelić bramkę z tego, jeśli dobrze tu uderzy. No, strzał mi nie do końca wyszedł, chciałbym go zdemować. Udało mi się go zumpować przynajmniej. I patrzcie, będziemy mieli chyba z tego gola. Nie, nie ma z tego gola, ale się wyraszyłem tam na koniec, już mogłem nic nie mówić lepiej. Czy zdąży? Zdążył! O kurde, tego się w sumie nie spodziewałem. Bo dla mnie to wyglądało, jakby miał tego totalnie nie trafić. Strasznie sobie pięćdziesiąt, no i niestety traciłem bramkę. Chciałbym spróbować na lewo, ciekawe, czy mi to odegra tak. Nie za bardzo mi odegrał, zauważyłem, że jakoś to tak średnio działa, chyba lepiej po prostu followować normalnie, nie pajacować. Ale to zrobił w ogóle szybciutko. Patrzcie, jak on szybko tutaj wyleciał tak idealnie nade mną. Jeszcze na podanko mu z tego wyszło. Take the shot, fake. No dobra, spróbujmy, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby to zadziałało jakoś super. Zwłaszcza, że w ogóle przeciwnik się tam wylał, nie? Ale mamy gola z tego, ale śmiesznie wyszło, że akurat on napisał, że fake i się tutaj przeciwnik wylał. Jakie jest w ogóle prawdopodobieństwo na to? Zerowe praktycznie. Okej. Faking, powiedzmy. <laughs> Nie no, to było... To nie było nawet fake.
Dobra, jest odbicie, całkiem spoko. Demo, jest demo, ma jeden na jeden teraz z nim. Odegram mu to. Może nawet gol z tego będzie. Czy double tapa uda mu się zrobić? Nie udało mu się. Ja też tutaj respektuję jego umiejętności. Teraz teammate. W ogóle będę nazywał Kamil znowu teammate'a, żeby różnorodność jakaś w ogóle była. Dobra, i teraz opena ma. Tylko niech to strzeli. No i bardzo fajnie. Mamy wyrównanie dwa do dwóch. Teraz próbuję na prawo, może akurat teraz mu się uda. Udało mu się, bardzo fajnie. Powinien to strzelić. Może jeszcze? No zbyt bliski. Ja tutaj potrzebuję jakichś boostów. Yy, to nie było fajne. Okej. Powinienem zabrać tego boosta. Okej, taki bumpik wleciał. Teraz będzie miał tutaj szansę, żeby coś spróbować też. Ja tutaj go zrespektowałem. Mamy overtime. Fajny kick-off. Jeszcze boosta zabiorę. O kurde, zablokowałem go. Dobra, bylebyśmy gola z tego nie stracili, nie to najważniejsze. Będę chciał double tapa z tego zrobić. Double tapa mi z tego nie siądzie. Nie, kurde. A w sumie? Nie trafiłem tego. O Jezu, ale jestem pajacem. Do mnie podanie? <laughs> W ogóle to zredirectowałem, bumpując go. O nie, ale się wylałem. Ładny save, bardzo fajnie to zrobił. No, tylko czy mu się uda? <laughs> Raczej wątpię. Kurde, ale strasznie ta intensywna jest dogrywka. O, bardzo blisko, ale to jednak nie to. Chcę go zdemować. O! Że tutaj boosta nie było, teraz dopiero się boost zrespił, serio. Trochę jestem zmęczony tym meczem, wam powiem. Nie lubię takich długich meczy. O, właśnie i błąd zrobiłem przez to niestety. Ale bardzo fajny meczek, taki bardzo długi. No niestety. Chciałbym w ogóle pochwalić ten presecik, bo naprawdę fajnie się tutaj prezentuje. Natomiast bym wyrzucił tego alfa boosta, bo jednak... Jednak on w tym przypadku nie pasuje za bardzo. Ten jakiś taki złoty kolor do takiego czarno-białego bym tutaj widział bardziej jakiś właśnie biały, ewentualnie czarny boost. Myślę, że wiele lepiej by się to pasowało. Ale też dawajcie znać, co wy myślicie o tym presecie. O kurde, to będzie ciężka piła. Ale na szczęście tego nie trafił. I ja tutaj mam problem, bo totalnie nie mam boosta. Udało się to wyblokować. Czekam, aż może to challenge'uję. O i właśnie jest challenge, może nawet odbiję to. Dobra, to powinno siąść. Nie siadło! Nie no, co ja robię? Troluję chyba.
Mm, <laughs> ciężko powiedzieć, co tu się dzieje, więc wolę sobie zostać z tyłu. Jest blokada. Aha, i to w ogóle wejdzie w bramkę, dobra. Ale nie sądziłem, że z takiego kąta po prostu <laughs> uda mu się to strzelić. Naprawdę ładny strzał. Sufit. Sufit fajny, aczkolwiek jednak zbyt riski, za daleko byłem do tego. Jakbym był tam gdzieś bliżej, to naprawdę by to mogło fajnie siąść. Bombę zasadzę z tego, może nie doleci. <laughs> Nie no, aż tak to nie. Okej, jeden porobiony. I kurde, nie udało mi się wziąć tego tak fajnie z driblingu. I gola mamy? Nie trafiłem tego. Moje najgorsze openy. Do teammate'a? <laughs> Aj, zabrakło trochę, za plecy mu dałem. Ale w ogóle podanko. Szkoda, że strzeliłem to tak słabiutko, bo byłby gol. Czekam teraz. No się nie doczekam. Leci on, nie trafi. Ja busa nie podniosę. Po prostu epicko. Odwalam straszną manianę teraz. Powinien to mieć. Okej, wyleciał. Trochę taki ping-pong. Zazwyczaj na dwójkach niby nie ma takiego ping-ponga, ale w tym meczu jest dosłownie ping-pong. Ja jestem już z tyłu, więc tam może śmiało wylatywać do tego. Nie wyleciał do tego, więc ja do tego wyleciałem. Zostawię mu już, bo widziałem, że leci. Chciałem zdemować kogoś. Nie udało mi się zdemować, oczywiście, że tak. Teraz? Teraz zdemowałem go. Dobra, to będzie moja. Chyba że mi to zabierze. Na bumpa lecę. Dobra. Nie wyszło mi tak bardzo. Ale to jakiś też touch. Nie no, proszę, nie bumpuj mnie. No, trochę gorąco się tutaj robi. Jest blok. <laughs> Nie no, nie możemy wyjść z tej defensywy jakoś. Teraz, dobra, teraz jest wybicie. Backboard. I czytam to teraz. I zobaczcie, jest gol. Tak jest, to jest to. O, znowu mamy Pobwana w drużynie. A, w sumie spoko, on nawet fajnie grał. Ale widzę, że też poziom się ustabilizował, jeśli chodzi o te rankedy, przynajmniej tutaj już na Grand Championie. Także myślę, że można już tak powoli grindować, aczkolwiek też mogło się jakieś takie, ale to już bardziej pojedyncze smurfy pojawiać. Fajny pinch, chcę go zdemować po prostu. Ale się zrespił. Ale ten respawn, co to było? <laughs> Niesamowite ten respawn. Ale to porobiło go totalnie. Temu trzeba troszkę agresywniej zagrać, bo widzę, że oni tak za bardzo nie patrzą, gdzie jeżdżą. Zostawię mu to tak. Mam nadzieję, że ma boosta.
O, czy to wejdzie? Nie wejdzie, ale prawie to sam strzelił. I czekam. Powinien to mieć. I nawet sobie to wezmę jeszcze. Nie. Czemu on mi zabiera to? Przecież ja to miałem na, na luziku. Może myślał, że boosta nie miałem. Ej, to chyba wejdzie. <laughs> O nie, co tu się dzieje? Ale masakra. Aż wyszedł, zrage quitowali się. O matko. Ale się podziało w tym meczu. <laughs> Dawajcie znać, co sądzicie o dzisiejszym filmie. Zapraszam też was do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnego filmu i też do sprawdzenia moich pozostałych socjali w opisie. Też do wysyłania swoich presetów na naszym serwerze Discord. Link będzie oczywiście w opisie, także w przypiętym komentarzu. Także ja wam dziękuję za dzisiaj i do następnego. Cześć!